Witam w moim podcaście Genealogiczne Śledztwo. Nazywam się Janusz Stanisław Andrasz i chciałbym zaprosić Was do mojego rodzinnego kręgu. Kiedy zaczynałem genealogiczne poszukiwania, o historii mojej rodziny nie wiedziałem praktycznie niczego. Po kilku latach pracy nad tym tematem chciałbym się podzielić z Wami niesamowitymi historiami, które odkryłem, i opowiedzieć o osobach z bliższego lub dalszego kręgu rodzinnego napotkanych podczas moich poszukiwań. Kto między innymi pojawi się w moich opowieściach? Będą to na przykład sekretarz króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, przedwojenny rektor Uniwersytetu Poznańskiego, współtwórca Polskiego Radia, dowódcy dywizjonu trzysta trzy, czy osoba, w obecności której przeprowadzona została pierwsza rozmowa telefoniczna na linii Europa-Ameryka. Zapraszam do słuchania kolejnych opowieści na podcaście Genealogiczne Śledztwo. Mossingowie, Kasparkowie i Godebscy, polskie i europejskie elity dziewiętnastego wieku. Kiedy zetknąłem się po raz pierwszy z tymi trzema nazwiskami, naprawdę nie przypuszczałem, że kryją one w sobie aż tyle fascynujących historii. Wszystko zaczęło się od Mossingów, z którymi spokrewniona jest jedna z gałęzi Rungów. Z Mossingami związali się Kasparkowie, a ci z Godebskimi. W zasadzie mógłbym się zatrzymać na jednej z gałęzi Mossingów i na nich zakończyć moje poszukiwania. I tak też przez długi czas zrobiłem. Mam jednak w zwyczaju dowiadywać się czegoś więcej o osobach małżonków, członków mojej rodziny. Oczywiście, że najczęściej odnotowuje się tutaj poszczególne nazwiska, imiona oraz najważniejsze daty w ich życiu, dodając, o ile oczywiście uda się je odnaleźć, również skany ich metryk. W przypadku tych trzech rodzin udało mi się jednak odnaleźć o wiele więcej i właśnie tymi informacjami postanowiłem się z Wami podzielić. Aleksander Runge, jeden z braci mojego cztery razy pradziadka Roberta, urodzony w roku tysiąc osiemset szóstym, poślubił Antoninę Mossing, chociaż z jej imieniem na początku <laughs> było małe zamieszanie. Ta para była dla mnie szczególnie ważna, ponieważ jej potomkini, Alicja Wędrychowska-Paradowska, była pierwszą osobą z rodziny Runge, którą odnalazłem na platformie MyHeritage. To jednak nie wszystko.
Oprócz tego, że założyła ona tam swoje drzewo, znała bardzo dobrze spory wycinek historii swojej rodziny. To właśnie na jej drzewie zobaczyłem też po raz pierwszy zdjęcia przedstawicieli rodziny Runge i wtedy też zrozumiałem, że warto szukać dalej, bo odnajdowanie kolejnych obecnie żyjących potomków rodziny Runge nie jest tak beznadziejną sprawą, jaką mi się wydawało to na samym początku moich genealogicznych poszukiwań. Więcej o potomkach tej pary, Aleksandrze Runge i Antoniny Mosing, opowiem w następnym podcaście, a dzisiaj chciałbym się skupić na krewnych żony Aleksandra, czyli rodzinie Mossingów. Być może to nazwisko coś Wam już mówi. Najsłynniejszym i chyba jednocześnie najbardziej skromnym w swoim człowieczeństwie był przedstawiciel tej rodziny, profesor ksiądz Henryk Mosing, żyjący w latach tysiąc dziewięćset dziesięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jego pradziadek Gottfried Mosing był bratem wspomnianej tu Antoniny po mężu Runge. Być może zastanawia Was kolejność tytułów, których użyłem. Profesor ksiądz. Zazwyczaj, jeżeli dana osoba była stanu duchownego i dodatkowo również posiadała jakieś tytuły naukowe, na pierwszym miejscu znajduje się informacja o tym, iż jest księdzem, a dopiero na drugim jego tytuł naukowy. Dlaczego z Henrykiem Mosingiem było inaczej? W przypadku niezwykłego życiorysu tego człowieka w pierwszej kolejności wspomina się jego karierę naukową, która miała miejsce przed jego wstąpieniem do stanu kapłańskiego. Zresztą służby również dalekiej od tej, którą każdy z nas wyobrażałby sobie, nawet mając na myśli niełatwe życie księży katolickich w Związku Radzieckim, co właśnie było udziałem Henryka Mosinga. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym podejmuje on studia medyczne na Uniwersytecie Lwowskim. Już podczas nich współpracuje jako wolontariusz z bakteriologiem profesorem Rudolfem Weiglem, uczestnicząc w badaniach nad szczepionką przeciwko tyfusowi. Za swoją pracę nad tym zagadnieniem został odznaczony w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym Złotym Krzyżem Zasługi. Na stronie mosing kropka p l, już nieistniejącej, znalazłem informację mówiącą, iż już w tym młodym wieku musiał być człowiekiem bardzo religijnym. Uczestniczył bowiem w pracach katolickiej organizacji Solidacji Akademickiej, kierowanej przez bratanka mojego prapradziadka ze strony ojca, jezuitę Józefa Andrasza, znanego w późniejszym czasie jako jeden z dwóch spowiedników świętej Faustyny. W czasie drugiej wojny światowej Henryk Mosing, wówczas zastępca do spraw naukowych profesora Rudolfa Weigla, Wbrew kategorycznemu zakazowi niemieckiego okupanta produkował i szczepił przeciwko tyfusowi plamistemu również przedstawicieli <clears throat> polskiego podziemia walczącego z Niemcami. Szczepionki docierały do wielu potrzebujących, nawet tych zamkniętych w getcie warszawskim. Sam z narażeniem życia przewozi ją do Warszawy i przekazuje profesorowi Ludwikowi Hirschfeldowi, czy nawet do obozu koncentracyjnego w Auschwitz. Czy wyobrażacie sobie, jakim aktem bohaterstwa było dostarczanie tych bezcennych szczepionek w czasie hitlerowskiego terroru dla Żydów w getcie czy więźniów obozu koncentracyjnego? Henryk od zawsze był otwartym na problemy każdego człowieka, bez względu na jego pochodzenie czy narodowość, co wypływało z jego głębokiej religijności. Po zakończeniu drugiej wojny światowej zdecydował się pozostać we Lwowie. Ze względu na swoją wiedzę jako bakteriolog, bezcenną również i dla Sowietów, pozwolono mu na kierowanie Lwowskim Instytutem Epidemiologii i Mikrobiologii. Oprócz pracy zwykłego lekarza, nie odmawiającego pomocy żadnemu potrzebującemu, wciąż kontynuował pracę badawczą, opracowując tak zwany test Mosinga, dzięki któremu powracające zachorowania na tyfus plamisty zostały w Związku Radzieckim praktycznie zahamowane. Chcąc jeszcze bardziej być pomocnym ludziom, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym z rąk kardynała Stefana Wyszyńskiego i biskupa Karola Wojtyły przyjmuje potajemnie w Laskach pod Warszawą święcenia kapłańskie. Odtąd jako ojciec Paweł pełni posługę kapłańską. Potajemnie odprawia msze święte, udziela sakramentów chrztu i małżeństwa. Swoje spotkania z nim e, wspominał w rozmowie ze mną ojciec Andrzej Hauke-Ligowski, również zaangażowany w pomoc duchową niesioną Polakom, którzy po drugiej wojnie światowej pozostali na Ukrainie. Wydaje mi się, że <laughs> żaden z nich nie wiedział, iż ich rodziny były ze sobą dość daleko poprzez Watsonów i Runge, ale jednak spowinowacone. Chciałbym powrócić do osoby Antoniny Mosing, żony Aleksandra Runge. Trochę zamieszania sprawił mi fakt, z którym zapewne każdy z Was już się spotkał, a mianowicie używanie na co dzień innego imienia, aniżeli tego otrzymanego na chrzcie. Tak też było w przypadku Antoniny, która chyba używała raczej imienia Maria. Warto takie rzeczy <laughs> sprawdzać, bo czasami potrafią na długo zatrzymać poszukiwania. Antonina, zwana Marią, była córką Józefa Wilhelma Mosinga, żyjącego w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc osiemset czterdzieści jeden i Marii Scholastyki Mendrow. Mossingowie przybyli do Galicji z Austrii, a konkretnie z górskiego regionu Styria pod koniec osiemnastego wieku.
Lekarzem był zarówno pierwszy Mossing, wtedy jeszcze pisało się to nazwisko z dwoma S, wspomniany Józef Wilhelm i również jego syn Gottfried Henryk, jak i jego syn Kazimierz Mateusz i zgodnie z tradycją lekarzem został również syn Kazimierza, Stanisław Józef, a także i jego potomek, od którego zacząłem opowieść o Mossingach, czyli profesor ksiądz Henryk Mosing. Przejdźmy teraz do rodziny Kasparków. Filipina Mosing, jedna ze sióstr Antoniny, tej, która została żoną Aleksandra Runge, poślubiła późniejszego prezesa Wyższego Sądu Krajowego w Krakowie Wacława Budwińskiego. Ich córka Olga wychodzi za mąż za Franciszka Kasparka, cenionego i cytowanego do dzisiaj znawcy prawa międzynarodowego. Na prawie się nie znam, zagłębiając się jednak z kronikarskiego obowiązku w życiorys profesora Franciszka Kasparka, naszła mnie <laughs> taka oto refleksja. Czytając biografię tak uzdolnionych i zasłużonych osób, no, mimowolnie porównuję je z dzisiejszym społeczeństwem szalenie przecież zajętym. My ciągle coś robimy, a to pracujemy na kilku etatach, aby spłacić zaciągnięte kredyty, a to odwozimy bądź odbieramy nasze również zapracowane dzieci z kilku różnych pozalekcyjnych zajęć, a to znów musimy przecież zdążyć na zajęcia fitness, squasha czy innego palanta. Porównajmy to więc z tym, co zajmowało czas na przykład takiego Franciszka Kasparka. Zasiadał on w Radzie Miasta Krakowa. Był prezesem Towarzystwa Muzycznego, wiceprezesem Towarzystwa Tatrzańskiego, członkiem Akademii Umiejętności, członkiem i jednym z założycieli działającego w Brukseli Instytutu Prawa Międzynarodowego oraz założycielem Krakowskiego Towarzystwa Prawniczego. No oczywiście wszystko to oprócz pracy zawodowej, w której w różnych okresach był, był on między innymi dziekanem, prorektorem i rektorem Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego czy przewodniczącym Senatu Akademickiego. Warto też pamiętać o dziesiątkach poważnych prawniczych i nie tylko publikacji, których napisanie z pewnością zabierało nieco więcej czasu aniżeli stworzenie w dzisiejszych realiach kolejnego posta na jednym z mediów społecznościowych. Pomimo iż niewątpliwie zaliczany był on do nurtu działaczy konserwatywnych, opowiadał się za na przykład dopuszczeniem kobiet do studiów prawniczych, co w tamtych czasach nie należało do popularnych poglądów. O córce Franciszka Kasparka Idzie, żyjącej w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć, niestety nie udało mi się odnaleźć zbyt wielu informacji. Weszła ona jednak do następnej, wybitnej, tym razem w dziedzinie sztuki, rodziny. Została bowiem żoną Cypriana Ksawerego Godebskiego, syna znanego rzeźbiarza tego samego imienia i nazwiska Cypriana Godebskiego, żyjącego w latach tysiąc osiemset trzydzieści pięć do tysiąc dziewięćset dziewięć, wnuka pisarza i kustosza lwowskiego Ossolineum Franciszka Ksawerego Godebskiego i prawnuka nie mniej sławnego ponownie Cypriana Godebskiego, pisarza, poety i żołnierza. Być może nie kojarzycie tego nazwiska, z całą jednak pewnością podziwialiście co najmniej jedno dzieło rzeźbiarza Cypriana Godebskiego, pomnik Adama Mickiewicza stojący obecnie na krakowskim Przedmieściu w Warszawie. Według romantycznej relacji przyjaciółki Godebskich Marii Modrakowskiej, śpiewaczki operowej i pedagogzki, do poznania się córki rektora krakowskiego uniwersytetu i syna artysty rzeźbiarza doszło podczas prac nad innym krakowskim pomnikiem Mikołaja Kopernika. No, zapewne jest w tej opowieści ziarnko prawdy, to znaczy młodzi poznali się w Krakowie, ale raczej nie podczas prac mistrza nad pomnikiem, gdyż ich ślub miał miejsce w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym, a projekt pomnika powstał dopiero w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Na jego uroczystym odsłonięciu szóstego czerwca tysiąc dziewięćsetnego roku być może byli także obecni Ida i Cyprian, zwany w rodzinie pieszczotliwie Cipa, ale już jako małżonkowie z dwuletnim stażem. Ślub z pełną pompą został im udzielony w Bazylice Mariackiej dnia szesnastego lipca Anno Domini tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Tutaj ciekawostka, świadkami na nim byli profesor Fryderyk Zoll, dziadek Andrzeja Zolla, byłego prezesa Tryba-, Trybunału Konstytucyjnego w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem i Rzecznika Praw Obywatelskich, i profesor Jan Stanisławski, jeden z najbardziej znanych malarzy polskiego modernizmu. Opis tego, co miało miejsce po zaślubinach, zaczerpnąłem z notatki opublikowanej przez jak zwykle dobrze poinformowany dziennik Czas z dnia siedemnastego siódmego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Po obrzędzie weselnym odbyło się śniadanie w gościnnych pokojach ojca panny młodej, który, żegnając ze łzami w oczach swoją córkę opuszczającą kraj, podniósł, że chętnie ponosi tę największą ofiarę, bo oddaje swoją córkę potomkowi tak patriotycznej rodziny, człowiekowi, którego dziad był twórcą pieśni Legionów jeszcze Polska nie zginęła, a ojciec jako artysta rzeźbiarz tak wielką sławę przynosi ojczyźnie. Po śniadaniu wyjechali państwo młodzi pociągiem błyskawicznym na stały pobyt do Paryża, żegnani przez rodzinę i przyjaciół.
Autorowi tej notatki chyba pomyliły się dwa wiersze. Jeden z nich, Jeszcze Polska nie zginęła, przyszły hymn narodowy Polski, został napisany przez Józefa Wybickiego, a drugi, wiersz do Legionów Polskich, rzeczywiście był autorstwa pradziadka Cypriana Franciszka Ksawerego Godebskiego, który podobnie jak Józef Wybicki służył w Legionach Polskich we Włoszech. Przyrodnią siostrą Cypriana, Cypy Godebskiego, była Misia Godebska, żyjąca w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, przyjaciółka, muza i protektorka chyba wszystkich najsłynniejszych malarzy tworzących na przełomie wieku dziewiętnastego i dwudziestego we Francji, między innymi Toulouse-Lautreca, Renoira czy Picassa. Misia była również najwierniejszą wieloletnią przyjaciółką Coco Chanel. Z całą pewnością Ida Kasparek, już jako pani Godebska, czerpała pełnymi garściami z interesującego życia w samym centrum artystycznego salonu stworzonego przez rodzinę Godebskich. Jej mąż pozostał wierny sztuce, tyle że muzycznej. Zachowało się zresztą zdjęcie, na którym widoczne są trzy panie: Ida, jej szwagierka Misia i Eugène Bonnard, żona jednego z malarzy postimpresjonistów Pierre'a Bonnard. Potomkowie Idy i Cypriana żyją do dzisiaj we Francji. Niektórzy z nich kontynuują artystyczne tradycje swoich przodków. Wzajemne relacje Kasparków i Mossingów bynajmniej jednak nie kończyły się na małżeństwie Franciszka Kasparka z córką Filipiny z domu Mossing i Wacława Błodwińskiego. Tak się składa, że brat Filipiny, Gottfried Mossing, miał córkę Adelę, która poślubiła Ignacego Kasparka. Ojcowie Ignacego i Franciszka byli rodzonymi braćmi. Uff, <laughs> przed oczami pojawia mi się po raz kolejny użyte tu przeze mnie już kilkakrotnie hasło genealogiczny węzeł gordyjski. Warto wspomnieć o dwojgu spośród siedmiorga dzieci, jakie posiadali Ignacy i Adela Kasparkowie. Mam tu na myśli Sabinę, urodzoną w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym, która przez kilkadziesiąt lat prowadziła jedną z najbardziej cenionych we Lwowie szkół muzycznych, oraz jej starszą siostrę Helenę, żonę kolejnego profesora w tej rodzinie, Placyda Dziwińskiego. Tym razem długoletniego w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć i zasłużonego profesora matematyki na Politechnice Lwowskiej, a w roku akademickim tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery nawet rektora tejże uczelni, a wcześniej profesora matematyki, geometrii i języka francuskiego w C K Gimnazjum w Jarosławiu.
Tropiąc powiązania rodzinne Mosingów, natrafiłem na jeszcze jeden ślad, o którym no nie mogę tutaj nie wspomnieć, bo nie wiem jak wy, ale ja w młodości połykałem powieści historyczne w <laughs> ogromnych ilościach. Z pewnością jednym z moich ulubionych wtedy autorów w tamtym czasie był Karol Bunsch. Wyobraźcie sobie więc, jakie było moje zdumienie, kiedy uzupełniając gałąź Mosingów, dowiedziałem się, że do tej rodziny należał również autor między innymi Dzikowego Skarbu, którego akcja rozgrywała się w czasach Mieszka Pierwszego, czy trylogii opowiadającej o czasach panowania Aleksandra Wielkiego. Okazało się bowiem, że Ludwika Kunaszowska, wnuczka jednego ze synów Gottfrieda Henryka Mosinga, została żoną Adama Bunscha, żyjącego w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, a pochodzącego ze słynnej artystycznie utalentowanej rodziny Bunschów. Ojciec Adama Alojzy był znanym rzeźbiarzem i krakowskim pedagogiem, wykładowcą Państwowej Szkoły Przemysłowej, a matka, Aleksandra Sadłowska, pochodziła z kolei ze słynnej rodziny lwowskich architektów, z których chyba najbardziej znanym był jej brat, Władysław Sadłowski, projektant pięknego budynku lwowskiego dworca kolejowego. Sam Adam Bunsch był cenionym malarzem, grafikiem i projektantem witraży, zaś jego młodszy brat Karol Bunsch y, zmienił z biegiem czasu swoją wyuczoną profesję prawnika na pisarstwo. Największą popularność przyniosły mu tak zwane powieści piastowskie, czyli cykl powieści rozgrywający się w czasach dynastii Piastów. Najbardziej znaną był wspomniany przeze mnie Dzikowy Skarb, wydany w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Ciekawostką jest to, że rodzina Bunschów była spokrewniona z Mosingami podwójnie. Babką Adama i Karola była Karolina Mosing, wnuczka wspomnianego już przeze mnie pierwszego Mosinga, który osiedlił się w Polsce, Józefa Wilhelma. Udało mi się skontaktować z wnukiem Adama Bunscha i dzięki jego uprzejmości otrzymałem kilka zdjęć z jego rodzinnego albumu, które zostały opublikowane przeze mnie w e-booku Genealogiczne Śledztwo Potomkowie rodziny Runge z Jarosławia. Niewykluczone, że temat przedstawiony w dzisiejszym odcinku pojawi się jeszcze na moim podcaście, ale na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam do tydzień do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Genealogiczne Śledztwo.
Za uwagę dziękuję Wam Janusz Stanisław Andrasz, autor podcastu Genealogiczne Śledztwo. Będę wdzięczny za Wasze komentarze, lajki i subskrypcje, a także za polecenie mojego podcastu Waszym znajomym. Zapraszam na facebookowy fanpage podcastu. Znajdziecie go wpisując po prostu hasło Genealogiczne Śledztwo. Liczę na to, że poszukiwania dotyczące mojej rodziny zachęcą Was do zainteresowania się historią Waszych najbliższych. Nie zapomnijcie o następnym odcinku, który ukaże się już w najbliższy piątek. Premiera każdego odcinka będzie miała miejsce co tydzień w piątek.